Panie trenerze, udana inauguracja ligi 7-1. Jak pan oceni to spotkanie?
Wygrany mecz, także oczywiście możemy być zadowoleni. Pierwsza, druga tercja, rozkręcali sme się, rozkręcali, w trzeciej sme zdominowali z przeciwnika, także wygrany mecz, zadowoleni, teraz po prostu regeneracja, jutro trening, a przygotujemy się na ten pierwszy ważny mecz na wtorek z Tychami.
Z dobrej strony pokazali się nasi nowi zawodnicy Michal Barta, Andrzej Mikula. Jak pan oceni ich grę?
No, po tym pierwszym meczu trudno ocenić, ale strzelili bramki, także można powiedzieć, że strzelecki zakończenie dobre, ale ten lód był gorszy, taki miękki, także tam po prostu nie była możliwość rozwinąć kombinację. Także po pierwszym meczu trudno oceniać indywidualnie, nie tylko ich, ale ogólnie wszystkich zawodników.
Z dobrej strony pokazał się też Sebastian Brynkus, który znalazł sposób na bramkarza rywali.
Tak, tylko ać tak dalej, ać ciężko pracuje, a robi postępy, a ma predyspozycję do tego, także tak samo jestem zadowolony, ale dużo, dużo pracy jest przed nim.
Jak już pan wspomniał, we wtorek czeka nas już taki prawdziwy sprawdzian, spotkanie z GKS-em Tychy. Ma pan już plan na mecz z tą drużyną?
Myślę, że mam już coś w głowie, że wiem, co chcemy my grać, zobaczymy, co Tychy będą grać, ale już coś w głowie, jakiś plan taktyczny mam.
Z pewnością też podziękowania należą się naszym kibicom, którzy mimo nietypowej pory wspierali dziś zespół.
Bo bardzo zaskoczony jestem, że na taki mecz przyszło tyle kibiców, a byli głośni, coś jest najważniejsze, pomogli nam przełamać ten mecz w tej trzeciej tercji, także dziękuję kibicom za wsparcie, a zapraszam je na 26 na mecz z Katowicami. Będę się cieszyć na.